Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. szósta trzydzieści wybiła dla niektórych. To nie jest oczywiście telewizja na żywo, więc ten materiał można obejrzeć w dowolnym momencie. Nazywam się Maciek Makuła i dzisiaj zajmiemy się takim coś, czymś, czego totalnie się nie spodziewałem. Otóż na Steamie, pewnie być może i gdzie indziej, przypuszczam, że na konsolach na bank, yy, też pojawiło się demo gry Spec Ops The Line, czyli reaktywacji starusieńkiej serii, której pewnie większość moich widzów nie pamięta, a co się będę oszukiwał. Chciałbym, żeby oglądały mnie tylko kobiety w wieku tam dwudziestu jeden do dwudziestu pięciu lat, no ale wiemy jak jest. Dobra. I to jest taki temat strasznie jakoś, który a, zmusił mnie do myślenia. Spec Ops The Line była reklamowana przez wszystkich jako taka, wszystkie wielkie media, jako produkcja, która przynosi świeżość do gatunku takich strzelanek z perspektywy trzeciej osoby, wojennych, e, nawiązująca do czasu apokalipsy i tak dalej. Natomiast po demie jestem z dala od takiego wielkiego optymizmu. E, zresztą zobaczcie sami, ja tu będę wszystko raczej przerywał moimi wywodami. Więc dzisiaj nie będzie jakiejś tam now-, takiej gry bardzo jakiejś ambitnej i mało znanej, tylko takie coś z gatunku e, produkcji wysokobudżetowych, które nie są złe, jak pokazał Max Payne. E, no ale właśnie, to nie jest tak, że ja sobie wybieram te gry tak, nie wiem, z głupoty, czy z głupich jakichś podejść, bo po prostu sobie uznałem, że będę tylko mówił o grach jakichś niepopularnych, ale po prostu one są ciekawe. Tymczasem Spec Ops, który reklamowany jest jako hit, e, coś świeżego i w ogóle, jest oklepany do bólu. To znaczy ładne są wejścia, jest fajny pomysł, e, miejsce akcji jest w ogóle boskie. Mamy Dubaj zniszczony przez burze piaskowe, gdzie wojska amerykańskie ruszają z pomocą. I chciałem też na początku, jak ją pierwszy raz to demko odpaliłem, chciałem powiedzieć, e, że zaczyna się w sposób sztampowy i potem jest ciekawie, ale niestety ono cały czas jest sztampowe. Więc zaczynamy od takiego typowego ostrzeliwania się e, z pokładu helikoptera. Co więcej, nawet to, to jest jakoś potwornie oskryptowane, ale wiadomo, sekwencja początkowa, bo tutaj moja celność nie ma nic do rzeczy, nie mogę strącić strzelca. Oni wpadają w tę... E, giną, można nazwać to po imieniu, tak jak zaplanował to jakiś reżyser. Jak dobrze bym albo źle bym nie strzelał, zawsze zginą w ten sam sposób.
I wygląda to fajnie i jest to sympatyczne. No ale tak, mm, gdyby być takim dobrym gliną, to można by tu znaleźć wiele plusów. Gra jest, gra jest fajna, ale spójrzmy prawdzie w oczy, to jest potworna już staroć. Nawet jak się porównuje do tych głupich dem technologicznych, które pokazuję na moim kanale, widać, że to jest coś zupełnie z innej epoki. Ja po prostu takim schematem rozgrywki się e, znudziłem. Niestety. I to nie jest tak, że jestem w ogóle znudzony, bo jak pokazał Max Payne, który jest głupią do bólu strzelanką, ale ma fajną mechanikę, jest zrobiony z sercem, jeśli coś zrobi się po prostu na poziomie, dorzuci odrobinę, nawet drobną ociupinkę świeżości, bo Max Payne ma tą swoją śmieszną animację Euforia, to jest to zjadliwe, natomiast tutaj nie ma absolutnie niczego, czego byśmy nie widzieli. Owszem, jest parę elementów, e, które, to znaczy nawet teraz słucham to, czego powiedziałem i co chciałem powiedzieć, mianowicie chciałem powiedzieć, o, na przykład tu jest zwolnienie i ono absolutnie niczemu nie służy. Oni się ładnie wbiją i to wszystko. Więc ta gra miała być brutalna, ale ona nie jest dużo brutalniejsza od tego, co widzimy w Call of Duty. Niestety. No ale do rzeczy, to jest sekwencja początkowa. Wiadomo. Miała być efektowna, a była nudna. Zresztą jak tam za- założyć na początku, to, to demo jest stworzone tylko na potrzeby dema.
John Conrad, the greatest man I ever served with? Well, I don't know. Remember when the first storms hit Dubai? You're probably all safe and sound at home watching T V. Instead of coming home, he volunteered his entire battalion to help with the evac. Rumor is Conrad was ordered to abandon the city. He defied that order, and the thirty-third stood with him. Last thing we heard out of Dubai was that Conrad was leading a caravan of survivors out of the city. That was six months ago. Then, two weeks ago, we picked up this transmission.
This is Colonel John Conrad, United States Army. Evacuation of Dubai ended in complete failure. Death toll, too many.
Tak więc, jeśli nie zrozumieliście, a jest to możliwe, bo nie trzeba znać angielskiego przez całe życie, jest wiele innych ciekawszych języków, chociaż mniej popularnych.
Hey, Cap. Captain Walker.
What is it,
Ewakuacja Dubaju poszła zupełnie nie tak.
Got a situation, sir.
Mission critical?
E, tutaj my śledzimy oddziały tam jakiegoś amerykańskiego oddziału, który miał się tym zajmować i to im wyszło fatalnie.
No, sir. Roger that. Lieutenant Adams.
I hear you, Sergeant. What's your status?
Teraz poznajemy naszych misiaków.
You say chafe,
Yes, sir. A local airborne insurgency has infiltrated the U S designated as my camps.
Bo z tego co rozumiem, przez całą grę wcielamy się w trójkę tych gości.
Sir.
I tutaj się pochwalę swoją niewiedzą. Nie wiem, czy to będzie jakiś koop, czy tryb kooperacji.
Gentlemen, welcome to Dubai.
Jeśli tak, to może to podniesie walory tej gry.
It's still good.
Ale oprócz tego jest zbyt sztampowa jak dla mnie.
Yet to be seen, Sergeant.
You got a lock on that transmission?
Yes, sir. About eight hundred yards away.
And we're eight hundred yards away from seeing who's more full of shit. You or Intel.
Wow. If I wasn't a hardened killing machine, that might have hurt.
Tak więc Dubaj. Odwrócona flaga amerykańska. Czegokolwiek by nie oznaczała. Dubaj no, jest ostatnio na topie. To znaczy ostatnio to tak widełki to dotyczą na przykład roku.
All right, remember, this place has been designated a no man's land. It means we're not supposed to be here, so let's do this by the books, okay?
Bo mieliśmy chociażby Mission Impossible. Boże, czwórkę czy piątkę, już się pogubiłem. Ale ono też było bardzo przyjemne. Teraz aż zaciekawiłem, pobiegłem w inną stronę i czy mogę wyjść po tej wydmie? Niestety nie. Ale przynajmniej ładne ślady zostają, więc tyle technologii. No i to jest kwintesencja rozgrywki. Strzelanka z widokiem zza pleców, tudzież, jeśli by użyć ładnego, dłuższego sformułowania, z perspektywy trzeciej osobie, ee, mamy system ochron, czy tam ochron, system takiego ukrywania się za przeszkodami.
Okay, grab some cover.
No rozumiecie, do czego to zmierza. Ja już ziewam od jakiegoś czasu, niestety.
What happens in Dubai stays.
Demo jest strasznie długie, co jest wielkim...
Come on, let's just find a way down.
No jeśli szukacie darmowej rozgrywki, to plusem. A. Ale oprócz tego, czy jest tu coś, czego nie widzieliśmy, ja nie rozumiem teraz kompletnie tych gości, którzy piszą tutaj w reklamówkach tych gier, w sensie jakichś przedstawicieli mediów,
That's enough, Lugo.
Just keeping it light, boss.
że jest to produkcja świeża.
Yeah, I don't need light. Need you focused on the mission.
Fabularnie może i tak, jeśli nie, nie widziało się tego Mission Impossible.
What mission? We're basically poking a dead dog with a stick.
Ale pod względem rozgrywki straszne nudy.
We have our orders. Locate survivors, leave the city immediately. Radio command from outside the storm wall. You send in the cavalry?
I to naprawdę nie jest związane z tym, że mi się to przejadło.
Hey, you guys hear that?
Ale widzę, widzę naprawdę dużo lepiej z, z, zrealizowanych strzelanin tego typu.
I am hurt that you'd even ask.
Ain't nobody here, man.
No chociażby ten Max, który ma dokładnie to samo.
Sounds like the transmission.
E, system osłon, e, liniową
I could have sworn I heard somebody.
Come on, let's just get this over with.
totalnie akcję i jest bos, bosko grywalny. Za sprawą technologii, bo jest dużo ładniejszy, niestety, że ta gra jest ładna, ale to jest widać tutaj naleciałości z konsol potworne.
Hey! Anyone out there? Stalker says what?
Leave it alone.
Ma kapitalnie zrealizowane
No one's out there.
Then what the fuck are we doing here?
przerywniki i hmm, no, fabułę pewnie porównywalną, bo tutaj jednak widzę, że
Lugo's got a point.
Are you taking his side now?
to może się sprowadzać do czegoś ciekawego.
When he's right,
Ja tu strasznie im przerywam, ale oni tu gadają tak sztampowo i robią takie
Hey, Command wants us to look around, we look around.
I don't know.
bzdury.
Sounds like a waste of three stone-cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves.
No typowy oddział Marines, czy dokładnie Delta Force wysłany na misję ratunkową. Oni są twardzi do bólu, sypią żartobliwymi tekstami
Think of it as a paid vacation.
Well, for future reference, I prefer my beaches with a three to one sexy lady dead body ratio.
i tak dalej i tym podobne. Jeden cały czas wszystko sprowadza tam do tego, jaki jest cudowny i w ogóle seksualnie.
Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your mouth?
No, I do not, sir.
Drugi jest twardzielem, no znamy to do bólu oklepane.
I find it messes with my rhythm.
Więc szukam tej świeżości i coraz bardziej jestem zły na dzisiejsze media, że takie bzdury nam wciskają.
You know, it does feel like we're being watched.
Good.
Jakby powiedzieć, oklepana, nudna strzelanka, to byłoby to przynajmniej szczere.
See how sexy I
This looks like the place.
To nie ma się czego wstydzić. Max Payne też jest poniekąd nudną strzelanką i nikogo jakoś
Yep, this is what we're looking for.
What's that supposed to
um, nie sprawia, że jest gorszym człowiekiem, kiedy ktoś się doprzyznaje do takich tutaj rzeczy.
It's a distress beacon from the military.
O, tu będzie akcja, bo już zapamiętałem to
Someone built this out of spare parts.
be? Any idea who?
miejsce.
No, not a fucking clue.
Ach, cisza przed burzą.
God damn it. Walker, you better come see this.
Okej, przerywniki.
Oh, fuck.
That's putting it lightly.
Body looks fresh.
It is. Even worse, he's thirty-third.
Who did this?
Probably the same people been ghosting us.
Well, that doesn't answer the question.
Don't worry. I think we're about to find out. My name is Captain Martin Walker. We're looking for survivors.
Why? So you can kill us too?
Więc wstępnie, no standard, dobrzy Amerykańści Marines, czy właściwie członkowie Delta Force i źli terroryści. To jest scena ze zwiastunów, tutaj jest piasek, wszystko oskryptowane, czyli wyreżyserowane, który czeka tylko na strącenie. O właśnie, oni zaraz zaczną strzelać, cokolwiek by się nie działo, czy ja zacznę strzelać pierwszy, czy nie oni, czy oni, to do niczego nie, to niczego nie zmienia. Ach, i takie narzekando mi wyszło potworne. Nawet jeśli zmieni się potem fabuła, że ta gra nie będzie tak oklepana, znaczy fabularnie, okaże się, że Amerykanie są źli, w co wątpię, bo widzę, że ta gra jest kolejnym hymnem pochwalnym amerykańskiej armii, to niestety nic nie zmieni rozgrywki, która no usypia, jest liniowa. Nawet w koopie już osoby powinni znaleźć dużo więcej gier tego typu. Możemy jeszcze rozkazywać naszym gościom. Ja tu wam część pokażę tej rozgrywki. Demko nie zajmuje tak wiele jak na dzisiejsze demka, zajmuje dwa gigabajty. Jeśli ktoś chce sprawdzić, jak mówię, na Steamie jest dostępne. Przypuszczam, że gdzieś... E... O, tutaj właśnie tutaj rozkazy, więc ma być jakiś stan komand, czyli komenda rzucenia granatu bodajże.
E, jak się ten granat ładnie nazywa? Ogłaszający, tak właśnie został, został wystrzelony. Możemy nim rozkazywać, że są takie złudne wszystko ee, rozkazy. Oni tak są niezniszczalni w przeciwieństwie do, do gracza. No.
Keep moving. Out the back.
Ja jeszcze chwilkę pociągnę, żeby pokazać wam jedną funkcjonalność rozgrywki, mianowicie tłumik. Wielkie odkrycie. I zakończę. Demko to jest dopiero jakaś jego jedna trzecia. Przynajmniej tutaj można teraz ee, no pochwalić twórców, którym jest Studio Yager. Ono jest z czegoś znane, ale totalnie ich nie kojarzę. No nie przygotowałem się do tego demo. Taka niespodzianka. Ono się ukazało parę godzin przed tym, jak robię ten materiał. Gdzież ten przeciwnik jest? Ach, tam, przepraszam. No.
Lugo, take him out.
Więc nie kojarzę twórców. No ale widać, że odwalają taki kawał dobrej, ee, bezpiecznej roboty. Bo cały czas mam przed oczyma tego Maxa Payne'a, który jest dużo ładniejszy, dużo przyjemniejszy. Postaram się może jakąś wideorecenzję, a cóż mi tam szkodzi, muszę w końcu odejść od tych, od tych prymitywnych gameplayów, w których cała masa zalega YouTube'a i zrobić coś ambitniejszego. Więc mam przed oczyma tego Maxa Payne'a, który jest po prostu lepszy. We wszystkich przypadkach widać, jak to mówi pewien redaktor, napracowanie. To ta gra jest też, to jest kawał dobrej roboty. Ale cóż,
Thought we were rescuing people.
lepsze jest wrogiem gorszego. Albo nawet dobrego niestety.
The hell was that?
I'm picking up a distress call.
Patch it through.
thirty-third Dispatch, this is Alpha Patrol. We're under attack. Repeat, the insurgents have us surrounded. Request immediate assistance. Ah! Shit! Markson's down! We need backup!
Lugo, distance.
About a hundred yards away.
Let's move.
No i to jest to. Zaraz będzie jeszcze zabawa z... A... O, tu jeszcze wow. Gra nas uczy, że możemy robić wszystko, co znamy. No tutaj czujecie się... Osoby, które przeszedły, przeszły ee, Gears of War, poczują się jak w domu. I to jest takie sobie uczucie. Bo chcemy w sumie czuć jakieś, przeżywać coś nowego w tych grach, a nie za każdym razem to samo. Znaczy, jeśli jesteście jacyś świeżi, nie doświadczyliście zbyt dużo tego typu strzelanin, nic się nie stanie, jeśli w to zagracie. Ja już totalnie usypiam na tym materiale. Ehm, czego nie jest zasługą późna pora, w jakiej nagrywam, jakiej nagrywam ten materiał.
Ale widzicie chyba nic, absolutnie nic nowego. I po co on biegł, skoro i tak... No, on biegł, moi tutaj ziomale yy, nie robili z tym nic. Po prostu widzimy produkcję, w której graliśmy. Strasznie jakoś mnie to dotknęło, to przyznam teraz. To Spec Ops The Line. To jest wybuchająca beczka nawet. Jej. W którą mogę wejść i nie robi mi krzywdy. Ale jakoś tak strasznie mi to Spec Ops dotknęło. To uświadomiłem sobie, że tkwimy w tym biednym światku pięć już lat. Odkąd pojawiła się tak em, generacja, to pokolenie konsol. Generacja to mimo wszystko jest taki tam termin e, nieczysto polski. I to jakoś boli.
Alpha, if you can hear me, we're approaching your position.
Pięć lat, a jeśli nie siedem, tego samego, nic się nie zmienia. Strasznie mi się ta generacja konsol nie podoba. To znaczy było dużo, dużo lepiej za ostatniej, kiedy gry konsolowe były konsolowe, a pecetowe pecetowe i nikt się nie czepiał.
Are you hurt? Is anyone else with you?
Teraz mamy jeden wielki miszmasz. Dzięki Bogu pojawiły się gry niezależne, że tak to brzydko nazwę.
Okay, stay cool. We're almost there.
Ja je wolę nazywać grami robionymi z serca i potrzeby serca.
What do we got? Guys are pinned down in the fuselage.
Natomiast to też tak brzmi potwornie gejowsko.
We ain't been spotted yet.
No ale no to jest jakimś takim wyznacznikiem.
Good call.
Głównie przez tą kampanię reklamową, gdzie było powiedziane, ach, tłumik miałem zastosować, co by nic nie zmieniło. Stosuję tłumik i oni mnie nie widzą, mogę ich tem wytępiać spokojnie. O, teraz mam tłumik założony. Wielka cecha rozgrywki. Ech. Świat mi się bardzo podoba. Taka postapokalipsa w Dubaju. Niby możliwe, nie znam zupełnie specyfiki burz piaskowych. I nie sądzę, żeby miasto nie było przeciwko temu przygotowane. Chociaż może to jest związane z czym innym, może czegoś nie wiem o fabule, może to jakaś bomba nuklearna wybuchła. E, ciężko to odróżnić, niestety. Oczywiście, jak widzicie, zdrowie odnawia się samo. Heady siadają w taki prosty sposób. To jest to. Dobra, ja się powoli będę z wami żegnał. Jeszcze zmienię sobie spluwę na jakąś inną. Dla urozmaicenia. A nuż będzie ciekawe, jak nie będę ich eliminował tylko z tego karabinku, który jest ultra dobry. O, a na strzelbę czy mogę tłumik założyć? To będzie ciekawe. Nie mogę już, proszę, jaka, jaka, jak, jaki numer? Spec Ops The Line, reaktywacja znanej serii, która jest absolutnie sztampowa. Znaczy, ja rozumiem zapotrzebowanie na takie gry, no ktoś może lubić, ale reklamowanie jej jako coś świeżego jest zupełnie na miejscu. Fabularnie tak, ale rozgrywka to totalny przedpotop.
Ziew i spanie do łóżeczka. O, to chyba jest najlepszym teraz... Znaczy nie, no, w momencie, kiedy to oglądacie, to nie jest dobry pomysł. <laughs> Zupełnie. Sprawdźcie sobie na Steamie i koniecznie podzielcie się jakąś opinią, ze mną, co na ten temat sądzicie. Czy może ja już jestem jakoś zbytnio przesiągnięty ideą gier, które są aż nazbyt kreatywne i po prostu jest w tym coś dobrego. Możecie to sprawdzić za darmo na Steamie na spróbę Spec Ops The Line. Trzymajcie się, cześć. A jutro wracamy już do normalnych hipsterskich produkcji.
Keep your head on a swivel. They could be anywhere.
Got one!
Heads up! Shotgun coming for us!